Let them lament my name.
Ostatnio tak się zacząłem zastanawiać, gdzie są granice. W sensie, nie że głupoty lasek, które pytają, czy kochałbyś jakby była kamieniem. Jakby słońce, to już jesteś niezłym głazem narzutowym, idź na siłownię albo co. Zacząłem się zastanawiać nad granicami w motoryzacji. W końcu wachlarz pojazdów jest niesamowity. Mamy na przykład takiego śmietnika jak Prius.
A co to za gówno?
Ale mamy też taki cud inżynierski, jakim na przykład jest Seicento, który swoimi kształtami i mocą przyćmiewa nie jeden super samochód. Jeżeli jednak wkroczymy w sferę hiper, to jeszcze nikt nie stworzył samochodu, który przekroczyłby pięćset kilometrów na godzinę. Oczywiście seryjnego. Wiele jest blisko, jak na przykład Chiron Super Sport czy Koenigsegg Jesko, ale w zasadzie ja nie słyszałem. No oczywiście jest też kwestia tytuary, ale jak dobrze wiadomo, to polecieli w kulki. Ale czy faktycznie tak jest, że tej magicznej bariery pięćset kilometrów na godzinę nie da się przekroczyć?
Sprawdzam!
I tutaj będziemy musieli się przenieść do czasów zamierzchłych, wręcz bym powiedział, kiedy prawo jazdy naprawdę zdawało się na dinozaura. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym urodził się gościu, który miał wizję założenia przedsiębiorstwa, które będzie tworzyło najszybsze samochody na świecie. Ettore Bugatti. Włoch. Zaskoczeni? Nie martwcie się, mnie też ścięło znów. Ale to nie pierwszy raz, kiedy dowiadujemy się, że pochodzenie przedsiębiorstwa nijak się ma do pochodzenia założyciela. W końcu Horacio Pagani jest Argentyńczykiem. W każdym razie Ettore Arco Isidoro Bugatti po osiedleniu się w Niemczech wziął się do roboty. W sensie w ówczesnym cesarstwie niemieckim, bo Molsheim aktualnie leży we Francji. To wiecie, jak tam podczas jednej wojny światowej generał stracił dwa miliony żołnierzy i przesunął front o sześć metrów, to było właśnie tam.
I nie ma bullets!
Wracając, Bugatti zaczął tworzyć samochody wyścigowe i trzeba przyznać, szło mu bardzo dobrze. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym podczas Grand Prix Bresci zajął cztery pierwsze miejsca, a od dwudziestego piątego do trzydziestego piątego roku za każdym razem zajmował bardzo wysokie lokaty. W trzydziestym dziewiątym roku produkcja samochodów została przerwana. No można się domyśleć dlaczego. Po wojnie natomiast Bugatti spadło praktycznie na samo dno. Po śmierci Ettore w czterdziestym siódmym roku przedsiębiorstwo przejął jego syn i zrobił to tak nieudolnie, że przez tyle lat wyprodukowali jedynie dziesięć samochodów. Nie zaprojektowali, tylko wyprodukowali. To są kurwa jaja. Aż do roku sześćdziesiątego trzeciego, kiedy to przedsiębiorstwo zostało przejęte przez Hispano Suiza. Wy słyszeliście kurwa kiedykolwiek o Hispano Suiza?
What the fuck is this piece of shit?
Nie dziwię się, w końcu zajmowali się oni sprzętem lotniczym, bronią i w zamierzchłych czasach, ale to naprawdę zamierzchłych, samochodami luksusowymi. I pod ich przewodnictwem oryginalne Bugatti umarło. Dosłownie. Bardzo długo trzeba było czekać na jego reinkarnację, bo w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym Romano Artioli próbował wskrzesić niemiecką legendę. Oczywiście nie udało się, bo Włosi to wiadomo, że są leniwi i im się nie chce pierdolić z myśleniem, co i jak, żeby było dobrze. Jest ta i chuj. Poza tym oni cały czas nachlani tym winem, no nie są w stanie nic zrobić przy samochodzie.
Dopiero w dziewięćdziesiątym ósmym roku przyszedł przełom, kiedy to Volkswagen wykupił od Artoliego prawa do znaku towarowego Bugatti. I wtedy na dobre narodziło się Bugatti Automobile. Bo to trzeba zaznaczyć, Bugatti i Bugatti Automobile to dwa zupełnie różne przedsiębiorstwa. Dlatego pierwsze Bugatti było niemieckie, a drugie Bugatti już jest określane jako francuskie. Oryginalne Bugatti założono bowiem w czasach, kiedy Molsheim leżało w Niemczech, a Bugatti Automobile, gdy Molsheim zaczęło być częścią Francji. I one poza logiem nie mają praktycznie nic wspólnego. Kolejna duża zmiana przyszła w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy to Bugatti zostało przejęte przez Rimaca. Wtedy to narodziła się kolejna wersja legendarnego przedsiębiorstwa, a mianowicie Bugatti Rimac. Powiem wam szczerze, jestem mocno zniesmaczony faktem, że te chorwackie pizdy chcą uczynić z tej marki kolejnego elektrośmiecia, jak na przykład Tesla. I oby im się te plany wyjebały na plecy. Ale robią też dużo ciekawych rzeczy. W końcu Bugatti ma bardzo zróżnicowany rodowód, od samochodów wyścigowych do luksusowych. Jednak trzeba zwrócić uwagę, że bliżej im zawsze było do wyścigów i zawrotnych prędkości, co widać szczególnie w tej nowej, odrodzonej wersji Bugatti Automobile. Weźmy pod uwagę chociażby E B sto dziesięć, który miał brać udział w wyścigach długodystansowych. Samochód wyposażony był w V dwanaście Quad Turbo o mocy sześciuset jedenastu koni. Jest to wynik naprawdę przyzwoity. Niedługo później, bo po dziesięciu latach zaprezentowano najmocniejszy i najszybszy samochód świata. Bugatti Veyron. tysiąc jeden koni mechanicznych, ponad czterysta kilometrów na godzinę. ośmiolitrowe W szesnaście Quad Turbo rozpędzało tego wariata do czterystu ośmiu kilometrów na godzinę. Nie zatrzymali się na tym. Lawina ruszyła. Po niedługim czasie powstała wersja Supersport podkręcona do tysiąca dwustu koni mechanicznych i rozpędzająca się do czterystu trzydziestu jeden kilometrów na godzinę. Przez długi czas najszybszy samochód świata. Zapomnieli jednak w swoim szaleństwie zamontować hamulców w tej lokomotywie prędkości, która miała na celu tylko i wyłącznie zmiecenie konkurencji z nóg. W dwa tysiące szesnastym roku zaprezentowali następcę Veyrona, Chirona. Silnik o tej samej pojemności, z takim samym układem cylindrów i doładowania, ale jednak z nowocześniejszą technologią. Wynik? tysiąc pięćset koni, prędkość maksymalna ograniczona elektronicznie do czterystu dwudziestu kilometrów na godzinę, a faktyczna czterysta sześćdziesiąt trzy. I to dalej było mało. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zaprezentowali Chirona Supersport trzysta plus, który przekroczył magiczną barierę trzystu mil na godzinę, czyli czterystu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Dokładniej osiągnął prędkość czterysta dziewięćdziesiąt i czterysta osiemdziesiąt cztery tysięczne kilometra na godzinę i powstał tylko w ośmiu sztukach. Mało, zgadza się. Więc w formie rekompensaty, znaczy się chyba, bo pewności nie mam, zaprezentowali bohatera naszego materiału. Pojazd przeznaczony tylko i wyłącznie na tor, który łamie wszelkie prawa, czy to fizyki, czy drogowe. Bugatti Bolide. Kierownictwo firmy, wtedy jeszcze niesione na skrzydłach zwycięstwa Chirona Supersport, poszło o kurwa nie krok. Sus dalej. Jesienią dwa tysiące dwudziestego roku zaprezentowali samochód przeznaczony tylko i wyłącznie na tor, który przekracza pięćset kilometrów na godzinę. A przynajmniej tak twierdzą. Przejdźmy jednak do techniki, jaka kryje się za tym pomiotem szatana. Jest to pokaz siły marki, w szczególności technologicznej, ale konkretnie. Wszystkie panele nadwozia wykonano z włókna węglowego. Dosłownie wszystkie. Wykorzystano do tego metody stosowane w przemyśle lotniczym, aby części były jak najlżejsze i jak najwytrzymalsze. Monokok, na którym osadzone są wszystkie elementy, spełnia normy przewidziane dla bolidów F jeden oraz Le Mans.
Dasz kurwa, dzwońcie pod zero siedemset, pytajcie o bolida.
Oznaczać by to mogło, że możliwe będą starty tego samochodu w klasie prototypów w wyścigach długodystansowych. Stworzony z włókna węglowego jest niesamowicie twardy i potrafi wytrzymać nacisk trzystu pięćdziesięciu tysięcy newtonów na milimetr kwadratowy. Tak żeby wam pokazać skalę, przedni słupek wytrzymuje nacisk siedem i pół tony, a słupek B nawet dwanaście ton. Przeciążenie wzdłużne to około sześć ton, czyli jest w stanie na spokojnie wytrzymać Gorloka the Destroyera na swoim dachu. I nie tylko. W środku samochodu nie ma praktycznie nic, żadnej klimy, radia czy uwygodnień. Są za to specjalne kubełkowe fotele, sześciopunktowe pasy, automatyczny system gaśniczy i Hans. Nie chodzi tu o jakiegoś starego niemieckiego Argentyńczyka,
Sieg heil!
tylko head and neck support. Tak w zasadzie to tam nawet fotela nie przestawisz, tylko pedały, aby nie zaburzać idealnego rozkładu masy wewnątrz samochodu. Poza tym są tutaj mocowania do holowania, system szybkiego tankowania, czy pneumatyczne podnośniki do wymiany opon i telemetria monitorująca najważniejsze parametry. Wróćmy jeszcze na chwilę do nadwozia. Wszystkie mocowania zostały zabezpieczone za pomocą tytanowych śrub, a wiele elementów jest również tytanowych i zostały wydrukowane w trzy D. Zrobiono to, aby nadać im odpowiednią strukturę przestrzenną, czyli aby były puste w środku, a same atomy tytanu zostały ułożone w uporządkowany sposób, aby jeszcze bardziej zwiększyć wytrzymałość. I tak chociażby stabilizatory w zawieszeniu potrafią na spokojnie wytrzymać naprężenia wynoszące trzykrotność masy pojazdu, ważąc niesamowicie mało. No nie ma opcji, że tu jebniesz i złamie. Ich ścianki mają pół milimetra grubości, wytrzymują nacisk tysiąc dwieście pięćdziesiąt newtonów na milimetr kwadratowy, a ważą po sto dwieście gramów. Poza tym chociażby pusty w środku wał napędowy z karbonu wymieszanego z tytanem, tarcze hamulcowe ze spieków węglowo-ceramicznych, magnezowe felgi czy elementy zawieszenia z włókien węglowych i stali lotniczej. Poza tym zawieszenie typu pushrod, które znacząco polepsza rozkład masy w samochodzie. Mamy tu również do czynienia z przednimi zaciskami, które ważą jedynie dwa i cztery dziesiąte kilograma każdy, tylny oczywiście mniej. A felgi to około siedem i cztery oraz osiem i cztery kilograma, w zależności od tego, czy z przodu, czy z tyłu. I są wykonane z kutego magnezu, ale raczej na ich widok nikt nie wystrzeli. Opony też są całkiem spore, w końcu z przodu siedzi trzysta sześćdziesiąt R osiemnaście, a z tyłu trzysta siedemdziesiąt siedemdziesiąt R osiemnaście. Te wszystkie zabiegi pozwoliły na zmniejszenie masy Bugatti do tysiąca dwustu czterdziestu kilogramów. Z samych opon trzeba przyznać, że jest przyczepnie. Biorąc dodatkowo pod uwagę nadwozie, które zostało stworzone bez żadnych kompromisów i tylko po to, aby jeszcze bardziej dokleić go do asfaltu, dostajemy niesamowite przeciążenia boczne sięgające nawet dwa i osiem dziesiątych G, czyli jak ktoś nie wie, jak to działa, jest to przyspieszenie w danym kierunku, w tym przypadku do boku. A dwa i osiem G wynosi dwadzieścia siedem i czterdzieści sześć setnych metra na sekundę do kwadratu. Przypomnę, że grawitacja ziemska wynosi dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych, czyli siła, z jaką przyciąga nas do siebie Ziemia. Wyobraźcie sobie, że aerodynamika pojazdu przy prędkości trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę wytwarza osiemset kilogramów docisku na przednią oś, a z tyłu tysiąc osiemset w momencie, w którym tylny spoiler waży jedynie sześćset gramów.
Light work, no reaction.
Okay, it's got
To już pozwala, aby samochód jechał do góry nogami. Poza tym przy wyższych prędkościach na dachu bolidu uwypuklają się malutkie bąble, które porządkują ruch powietrza docierającego na tylny spoiler. Przejdźmy jednak do silnika. Jest to dokładnie to samo co w Chironie. Znaczy się prawie. To w zasadzie jest dosyć ciekawy fakt, ale zaprojektowana przez Volkswagena W szesnaście jest non-stop modernizowana. To nie jest tak, że oni przy każdym modelu tworzą silnik od podstaw. Po prostu go zmieniają, aby był jeszcze mocniejszy. W szesnaście z czterema turbinami o pojemności ośmiu litrów generuje jednak znacznie więcej mocy niż w przypadku Chirona. Przy paliwie dziewięćdziesięcioośmiooktanowym jest to tysiąc sześćset koni. W momencie zalania wyścigowej stu dziesiątki dzieje się już konkretne salto, bo moc wzrasta do tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu koni i tysiąca ośmiuset pięćdziesięciu newtonometrów. Niby dwieście trzydzieści jeden koni z litra nie jest niesamowitym wynikiem w dzisiejszych czasach. W końcu większość Koenigseggów generuje po trzysta koni z litra, ale jednak biorąc pod uwagę ilość tej mocy, to jest to imponujące. Jak to się stało, że silnik z Chirona w Bugatti Bolide ma dużo więcej mocy? A no i tutaj przechodzimy do głównego celu tego samochodu. Nie jest on legalny na drodze. Możemy się nim poruszać tylko i wyłącznie po torach wyścigowych. Oznacza to, że nie interesują go normy emisji spalin, jak dla normalnych pojazdów drogowych. Obowiązują inne, dużo mniej restrykcyjne. To pozwoliło na zastosowanie w samochodzie zupełnie nowych turbosprężarek o większej średnicy wirnika. Tu w samochodzie wyścigowym nie interesuje nas elastyczność dostarczania mocy, czy też spaliny, a tym samym bolid w chuju ma turbolaga, bo silnik pracuje w zakresie najwyższej mocy cały czas. Co prawda nie sra ogniem jak w przypadku antilaga, ale w zasadzie nie musi. Skoro powiększone zostały turbiny, to analogicznie większą przepustowość ma również kolektor dolotowy i wylotowy. W końcu jaki sens miałoby powiększenie turbin w momencie, gdy i tak nie mają jak tego powietrza przedmuchać do cylindrów z maksymalną wydajnością? Poza tym przeprojektowano układ chłodzenia na dużo wydajniejszy, pomimo faktu, że powietrze może w pewnym stopniu opływać go z zewnątrz. Silnik maksymalną moc osiąga przy siedmiu tysiącach obrotów, natomiast najwyższy moment dostępny jest od dwóch do siedmiu tysięcy obrotów. Wszystko zostało sparowane z dwusprzęgłową, siedmiobiegową kłową skrzynią, jak to występuje powszechnie w prototypach startujących w Le Mans. Skrzynia przekazuje moc na wszystkie cztery koła i wedle Stefana Winkelmana jazda nim jest jak jazda na kuli armatniej. Tylko że w przeciwieństwie do Bugatti kula nie potrafi skręcać. I dlaczego powstało w ogóle stwierdzenie o kuli armatniej? Ze względu na niesamowitą moc i przyspieszenie. Wyobraźcie sobie, że na każdy koń mechaniczny w tym samochodzie przypada tylko sześćset siedemdziesiąt gramów do pociągnięcia. sześćset siedemdziesiąt gramów to jest nic na taką moc. To kurwa kotlet feministki potrafi ważyć więcej. Chociaż w sumie one chyba mięsa nie jedzą, nie? Chyba że ze swoich wrogów, czyli w sumie każdego. Ej kurwa, wyobrażacie sobie, że kłócisz się tylko z feministką, a ona ci nagle nogę odgryza? Ale to by była jazda. Na szczęście tylko krzyczą jak zjebane w momencie, w którym i tak dobrze wszyscy wiedzą, że nie mają racji. Przejdźmy do osiągów Bugatti Bolide, które są naprawdę obiecujące. Niestety aktualnie no, nie mamy żadnego potwierdzenia, ale według symulacji komputerowych przeprowadzonych przez inżynierów Bugatti, samochód pierwszą setkę robi w dwie i siedemnaście setnych sekundy, dwieście w cztery trzydzieści sześć, trzysta w siedem trzydzieści siedem i tutaj już powoli robi się kosmicznie. czterysta kilometrów na godzinę bolid osiąga w dwanaście i osiem setnych sekundy, a pięćset w dwadzieścia i szesnaście setnych sekundy. Od zera do pięciuset i z powrotem do zera trzydzieści trzy i sześćdziesiąt dwie setne sekundy. Nie ma co ukrywać, wyniki te są niesamowite. Wedle dalszych badań i symulacji Circuit de la Sarthe przejdzie w czasie trzech minut siedmiu sekund, czyli o siedem sekund szybciej niż rekord okrążenia trasy Le Mans, bo Circuit de la Sarthe to właśnie tor, na którym odbywa się Le Mans. Nordschleife natomiast w pięć minut i dwadzieścia trzy sekundy, czyli jedynie o cztery sekundy wolniej niż aktualny rekord tego toru.
Wyniki te jeszcze nie są potwierdzone, ale Andy Wallace, który siadł za kółkiem Bugatti Bolide w czasie jazdy próbnej, pokazał, że takie wyniki mogą być faktycznie osiągalne. Ciekawy jednak jestem, jakim cudem on utrzyma koła na miejscu przy takich prędkościach.
Piču. Ujebali mi koleso.
Prawdopodobnie jednak nigdy się nie dowiemy ze względu na fakt, że pojazd powstanie tylko w czterdziestu sztukach, każdy za cztery miliony dolarów i każdy jest już w zasadzie sprzedany. I wydaje mi się, że nabywcy raczej nie będą go aż tak testować, bo po pierwsze raczej nie mają umiejętności, a po drugie wyjebać się przy prędkości pięćset kilometrów na godzinę z trasy to kaplica. Dostawy Bugatti Bolide są przewidziane na ten rok. Mam nadzieję jednak, że ktoś go porządnie przepierdoli na jakiejś trasie i potwierdzi albo zaprzeczy jego deklarowanym osiągom. Póki co chuja wiemy. Wiadomym jest natomiast, że jego wygląd powoduje wzwód zupełnie jak moje materiały. Także jeżeli chcielibyście być na bieżąco i dołączyć do naszej karuzeli spierdolenia, to wystarczy kliknąć subskrypcję. Niby niedużo, ale jednak ponad trzydzieści procent osób tego nie robi. A warto, nie powiem, że nie. Chciałem również serdecznie podziękować wspierającym kanał, bo dzięki wam nadchodzi inna niebieska strzała. Wiadomo jaka. A jak ktoś chce dołączyć, to śmiało. Przepierdolę na takiego jednego bolida. Wpadnijcie również na Instagramka, bo tam się dzieje jak na klubach, gdy jesteś stand-uperem. Jak zrobione, to ja spierdalam. Na razie na gazie i trzymajcie się na trasie.